Wszystkim, e, ja jestem Kamila i witam Was na moim kanale. E, Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, w którym opowiem trochę o pytaniach e, na rozmowie z potencjalną host rodzinką. Em, właśnie dużo pytań, e, dużo osób zadaje mi pytania na Instagramie dotyczące właśnie e, pytań, jakie pytania zadawać, jakich pytań nie zadałam, a chętnie bym zadała teraz z biegiem czasu, jak tutaj jestem. Więc o wszystkim opowiem. I no, zapraszam do oglądania, jeśli jesteście na tym etapie. To no. Więc ja sobie zrobiłam tutaj taką listę um, w typowym amerykańskim zeszycie, można tak powiedzieć. Um, zawsze taki był fi- o. <laughs> Zawsze taki był w filmach, więc um, kupiłam sobie za jednego dolara. E, I pierwszą rzeczą, którą sobie taką możecie zrobić, to podzielić sobie pytania na takie kategorie jak e, pytania o dzieci, pytania o ogólnie całą host rodzinkę, o okolice i takie dodatkowe. Ogólnie te pytania o dzieci są najważniejsze, bo w końcu jedziecie tam tylko po to, by opiekować się dziećmi, bo to jest wasze przecież, to jest wasz główny cel, żeby opiekować się dziećmi i zdobywać doświadczenie w opiece nad dziećmi. Pamiętajcie o tym. Więc wypada właśnie o te dzieci zapytać w pierwszej kolejności. Um, nawet jeśli to jest nieprawda, to to właśnie wypada. Więc um, takie właśnie pytania, żeby poznać te dzieci, e, na przykład co dzieci lubią robić w swoim wolnym czasie, e, czy na przykład siedzą właśnie na elektronice, na telefonach, czy mogą oglądać telewizor, jak tak, to jak długo. Bo na przykład u mnie dzieci w wakacje miały nielimitowany czas do oglądania tam różnych właśnie telewizorów e, i innych urządzeń elektronicznych. No i bywało tak, że cały dzień właśnie siedziały na tym, a skoro nie miały limitu, no to ja nie musiałam nic robić. Ale na przykład e, teraz jak chodzę do szkoły, to mogą tylko pół godziny po szkole siedzieć na em, telefonie, więc mama tam od nich ma jakąś aplikację e, i właśnie ich śledzi, czy siedzą dłużej, czy nie. <laughs> E, czego nie lubią robić na pewno. Em, z doświadczenia wiem, że na pewno nie lubią chodzić do szkoły. <laughs> E, właśnie, jak nie lubią chodzić do szkoły, jak płaczą rano, to e, co trzeba zrobić, to właśnie warto zapytać, a tego akurat nie pytałam, bo słyszałam, że lubią chodzić, no ale mam takie akcje codziennie rano praktycznie, że moja starsza dziewczynka płacze, że ona jest wykończona, że nie chce iść do szkoły, no ale każdy jest wykończony.
E, czy mieli już au pair? Em, co o niej myślą dzieci, dzieci zarówno jak i rodzice? E, co robili z au pair i czy możecie dostać na przykład kontakt do niej, żeby zadać jej pytania? E, co lubią jeść, a czego nie lubią jeść? I to jest właśnie dobre pytanie, bo na przykład e, ja pytałam właśnie, co lubią jeść, czego nie lubią i czy są otwarci na właśnie na naszą kulturę, żeby spróbować nowych rzeczy. No i ja się dowiedziałam, że ogólnie są bardzo otwarci, że chętnie e, zjedzą i spróbują właśnie, co robimy w Polsce. No ale przyszło co do czego, no to zaczęłam gotować. No i co ugotowałam, to było źle. Mieli smaka na spaghetti, zrobiłam spaghetti. Okazało się, że nie lubią mięsa do spaghetti, więc jedli sam suchy makaron. E, zrobiłam, chcieli jakiś tam makaron z pieczarkami, więc zrobiłam makaron z pieczarkami w sosie serowym. No to źle, bo oni nie lubią jednak pieczarek. E, hostka kupiła właśnie jakiś tam hummus i że miałam zrobić na snaka z warzywami. To zrobiłam, okazało się, że nie lubią hummusu jednak. Mm, Później zrobiłam tam właśnie jakieś polskie pierogi leniwe, czy tam inne duperele. No i okazało się, że nawet tego nie chcą spróbować, bo to przecież wygląda um, nieamerykańsko, nieestetycznie, więc no nie będą tego nawet jeść. Oni nie lubią, więc nie będą. Nie próbowali, więc no. E, No i trochę to jest później wkurzające, no bo co zrobicie, to jest źle, więc musicie zapytać o to, że jak nie jedzą, to co musicie robić? No bo czasami można dostać do głowy po prostu. Em, czy mają jakieś alergie, czy mają specjalne diety. U mnie w domu jest tak, że właśnie, że muszą mieć dużo warzyw, dużo owoców. Muszą, ale um, dzieci jak mama nie widzi, no to jedzą słodycze, sięgają do szafki ze słodyczami. Więc nieraz w nocy słyszę, jak właśnie wstają, idą do szafki i jedzą coś tam słodkiego. Eee, czy mają właśnie ograniczone snaki, na przykład właśnie słodycze, chipsy i takie te sprawy. Eee, czy mają special needs, jakieś tam fobie, mm, to też warto zapytać. Eee, czy uczą się języka i czy chętnie właśnie się uczą, czy trzeba ich zmuszać i czy mają jakieś właśnie mm, rady do tego właśnie, żeby ich zmusić. Em, co robią podczas wakacji, czy mają jakieś kampy, czy właśnie jeśli macie, tak jak w moim przypadku, samotną matkę, to czy e, jeżdżą do ojca i na jak długo, bo wtedy macie jakby dodatkowe wakacje, więc warto zapytać i zaplanować później. <laughs> E, czy mają jakieś obowiązki domowe? Mm, u mnie w domu właśnie każdy mi mówił, że o Boże, że ty, Kamila, będziesz musiała sprzątać po dzieciach cały czas. No a u mnie dzieci to właśnie podczas dnia codziennie po szkole mają dwadzieścia minut na jakieś dodatkowe, em, obowiązki domowe. Na przykład jeden dzień myją łazienkę, jeden dzień myją podłogę, jeden dzień odkurzają, jeden dzień, e, sprzątają, nie wiem, w meblach, więc takie rzeczy robią. No i są nauczeni, że po, swoi-, po swoich posiłkach zawsze myją, em, naczynia. Młodszej trzeba często przypominać, ale myją, więc nie trzeba sprzątać za nimi. Em, czy mają zajęcia pozaszkolne, e, jakie mają hobby i czy właśnie je rozwijają, czy właśnie chodzą na takie dodatkowe zajęcia, które rozwijają te ich zainteresowania. E, czy często się kłócą, jeśli właśnie macie więcej niż jedno dziecko? Czy kłócą się o zabawkę? Jeśli tak, no to jakie stosują właśnie zasady i kary? Czy mają kary w domu? E, czy słuchają się rodziców? Czy często właśnie jest tak, że, że właśnie te kary trzeba stosować? Mm. Jaki jest ich charakter? Poproście, żeby opisali. Bo na przykład moje dwie dziewczynki to jest totalne przeciwieństwo. Jedna jest energiczna, druga jest leniwa. Em, jedna cały czas płacze, druga jest cały czas uśmiechnięta. Em, więc no różne są osobowości u mnie, a są jednak siostry. E, nawet jest różnica w kanapkach, bo jak robię jednej kanapce z masłem orzechowym i z dżemem, to druga lubi z nutellą, więc <laughs> no. E, i teraz mam pytania właśnie już nie dotyczące dzieci, ale dotyczące, em, całej host rodzinki. E, i właśnie tutaj warto, warto dużo pytać, tu mam najwięcej pytań w ogóle. Em, i ogólnie właśnie o rodzinkę i o dom, więc, e, o dom to chyba mam najwięcej. Em, więc zapytajcie, co oni robią w ogóle w swoim wolnym czasie, właśnie jak przychodzą z pracy, gdzie w ogóle pracują, em, co ile sprzątają dom, czy mają sprzątaczkę i czy na przykład sprzątaczka też sprząta was, e, wasz pokój, bo ja nie wiedziałam, że do mnie będą przychodziły sprzątaczki i że będą sprzątały mój pokój, więc byłam trochę w szoku, jak rano wstałam i zobaczyłam sprzątaczkę, która właśnie chciała posprzątać w moim pokoju, a tam miałam taki syf, wiecie, no porozrzucane, więc trochę mi aż wstyd było. No ale no. Em, co ile na przykład musicie robić pranie w domu? Em, Czy możecie łączyć e, swoje pranie z praniem dzieci? To też możecie zapytać, bo na przykład niektórzy mają tak, że nie pozwalają, no bo to ze względów na higienę. U mnie tak nie ma, ale słyszałam właśnie o tym. E, e, jakie są ich zasady w domu? E, czy macie na przykład curfew, czyli właśnie godzinę policyjną, taką godzinę, e, o której musicie być w domu koniecznie. Czy będziecie mieli swoje auto? Jeśli tak, no to kto tankuje to auto? E, jeśli będziecie mieli swoje auto, to czy możecie je używać w wolnym czasie, jak daleko możecie jeździć? Mm, jak na, ja na przykład nie mam auta. No i ja muszę dzielić auto z hostką. No i właśnie to jest pytanie, które, którego nie zadałam, a które bym mogła zadać teraz. E, czy mogę używać auta w wolnym czasie? Nie tylko jak właśnie odwożę dzieci. Jeśli nie, no to czy na kursy em, oferują mi jakiś transport publiczny, czy na przykład za niego płacą? Czy ten transport publiczny w ogóle jest na tą uczelnię? E, i, i czy na przykład jak jadę gdzieś, to czy by po mnie przyjechali później, żeby właśnie mnie odebrali skądś, na przykład, nie wiem, z lotniska? Czy musicie w nocy na przykład jeździć e, transportem miejskim? Więc warto to zapytać, bo to jest um, teraz z biegiem czasu, jak na to patrzę, to nie wybrałabym rodziny bez auta, bo w Stanach są takie dystanse, że no nie da się przeżyć bez tego auta. Jak spędzają weekendy, um, czy właśnie gdzieś wyjeżdżają, czy dużo podróżują, e, czy w podróży zabierają Was, czy Wy zostajecie w domu, czy wtedy możecie zostać w domu, bo słyszałam właśnie, że nie jedną e, au pairkę wyrzucili z domu na czas e, swoich wakacji, więc musicie pytać o wszystko, bo Amerykanie są dziwni. <laughs> E, czy spędzają, jak spędzają święta, czy na przykład e, święta w grudniu, czy w święta w grudniu mają choinkę, czy stroją dom, czy pieczą ciasteczka, więc warto też zapytać, bo na przykład jak bardzo lubicie święta, a traficie do rodzinki, która nie obchodzi świąt, no to tak trochę przykro będzie Wam. E, czy są religijni, czy musicie się zaadaptować do właśnie do ich reli- religii, czy na przykład jak się modlą przy stole, czy musicie też się modlić, e, bo czasami może być niezręcznie. Um, no i tak, teraz mam pytania, których nie zadałam, albo nie. Teraz zadam pytanie na temat okolicy w ogóle. Um, takie dodatkowe. Jak wygląda okolica?
Czy to jest miasto, czy jakaś wieś, czy takie mini miasteczko. Zapytajcie, ile na przykład pieszo jest do centrum miasta, czy jest dużo sklepów, restauracji, jakieś, nie wiem, kina, baseny i te sprawy. Jeśli chodzicie na siłownię, czy siłownia jest daleko, zorientujcie się, czy są tam jakieś zajęcia. Um, możecie też zapytać już o właśnie swój pokój, czy będziecie mieszkać w piwnicy, czy na piętrze, czy macie okno, bo na przykład bez okna w piwnicy mieszka się źle. Ja na szczęście mam okno, <laughs> ale no warto zapytać. E, czy możecie zapraszać znajomych do swojego pokoju, na przykład jakąś koleżankę, więc e, też fajnie zapytać. No i, i to teraz by było na tyle, więc następna część pytań to są pytania, których nie zadałam, a które teraz chętnie bym zadała, bo żałuję, że ich nie zadałam, e, bo to mogłoby pewnie też podjąć mi taką inną decyzję, że na przykład wybrałabym inną rodzinkę, no ale zapraszam teraz dalej. Na przykład pytając najpierw o dom, to czy mają klimatyzację w domu? Jeśli tak, to czy ta klimatyzacja, jak jest Wam za zimno, czy można ją zmienić jakoś? Bo ja jak tutaj przyjechałam, to w lato było tak upalnie, a w domu mimo wszystko musiałam siedzieć w swetrze, na przykład tak jak teraz. Na dworze jest upał, a ja siedzę w swetrze i w długich spodniach. Jeszcze mam e, długą koszulkę. No i mam trochę problem, bo wzięłam same letnie rzeczy, więc cały czas chodzę praktycznie w jednym i tym samym. Um, więc czy mają klimatyzację, jeśli jest za zimno, czy możecie ją zmienić? Czy macie kaloryfery w domu? Jeśli nie macie kaloryferów, ani właśnie jak Wam klimatyzację później em, nie możecie dać na ciepły tam, na ciepłą temperaturę, to czy macie taką właśnie farelkę, taki e, grzejnik jakby do kontaktu, co się wsadza? E, no bo możecie zamarznąć. Ja bym też zadała pytanie, czy śpią pod kołdrą, czy śpią pod kocami, bo ja na przykład śpię pod kocem. Ja jestem nauczona, że ja śpię w takiej puszystej kołderce, którą mogę się tak opatulić cała i tak sobie śpię fajnie. No tu mam dwa koce do dyspozycji, więc nie jest mi zimno w nocy, no ale to nie jest to spanie, którego oczekiwałam, ale boję się, co będzie w zimę, jak spadnie śnieg w Chicago. <laughs> um, jeśli macie pokój w basemencie, no to spodziewajcie się, że jest dużo robactwa, pająków przede wszystkim, więc jeśli macie fobię, no to Będzie ciężko. I warto spytać, czy mają jakiegoś człowieka, bo Amerykanie mają dużo ludzi od wszystkiego. Od koszenia trawy, od ścinania drzew, od sprzątania, od tego, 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 tego. Więc mają pełno ludzi. Czy mają człowieka od pająków? Właśnie taki, który spryskuje tam co jakiś czas e, te, te pomieszczenia, żeby te pająki zabić, bo u mnie nie ma kogoś takiego i ja jestem, no już teraz aż tak się nie boję tych pająków, chociaż te czarne, wielkie to, uu, to się boję, ale te właśnie te chude to już, już nawet ich nie zabijam, bo już nie mam sił codziennie ich zabijać, więc już nawet mi się nie chce. Um, ale warto zapytać, bo na przykład ja nie wiem, ile ja jeszcze wytrzymam z tymi pająkami mieszkać, więc ostatnio znalazłam jakiś tam spryskiwacz, jakiś killer, coś tam, więc był taki czarny, ogromny pająk w łazience i nie wiedziałam, co mam zrobić. Najpierw go lakierem do włosów spryskałam, a później już się poddałam i uciekłam z tej łazienki i znalazłam nagle właśnie ten killer spray, więc go zabiłam. Na szczęście tym. I teraz cały czas tego używam, no ale mam jakieś ograniczenia, nie? Nie będę tego robiła cały czas. Um, pytania o zakupy. Kto robi zakupy? Um, jeśli robi hostka albo właśnie rodzinka, czy możecie zrobić swoją listę zakupów, żeby później nie było. Jeśli wy robicie zakupy i jeśli nie macie auta, to jak macie te zakupy zrobić, bo zakupy, wiecie, do rodzinki całej, no są trochę większe, więc ciężko jest z tym chodzić. Um, czy jeśli idziecie na zakupy, czy dostajecie jakąś ograniczoną kwotę, czy macie kartę do dyspozycji? Bo na przykład ja szłam na zakupy, to ja miałam ograniczoną, ograniczone pieniądze w ogóle, a lista była taka długa, że ja właśnie musiałam wszystko liczyć na kalkulatorze, czy mi wystarczy. I później stałam przy kasie zestresowana, czy czasem mi właśnie jeszcze tak więcej nie wyjdzie niż zakupy, więc... Um, mm, jeśli jest to na przykład host mama czy host tata, to czy mają dziewczynę, chłopaka? E, bo wtedy możecie spodziewać się, że będą często wieczorami wychodzić. Um, więc wtedy to się też wiąże z tym, że będziecie wieczorami pracować. Więc warto zapytać, wiem, że to jest takie głupie pytanie, czy mają chłopaka, czy nie, czy dziewczynę. No ale wiecie, to też zależy od waszej pracy, nie? Więc wtedy wiecie, czy pracujecie też wieczorami, czy nie pracujecie wieczorami. Więc warto o to zapytać. Um, Zapytajcie też z góry, czy zdarza się, że właśnie, że będą potrzebować Was dodatkowo i będą Wam za to płacić dodatkowe pieniądze. E, czy jeśli ma, czy mają psy? Jeśli mają psy, czy musicie im dawać jedzenie, em, czy musicie z nimi chodzić na spacer i czy w ogóle musicie, musicie się nimi opiekować? Bo ja na przykład codziennie z dziećmi muszę chodzić na spacer z psami, więc w sumie teoretycznie jakby też się nimi opiekuję, chociaż mi to problemu nie robi, ale wiecie, niektórym ludziom robi. Eee, o której mniej więcej będziecie kończyć swoją pracę i o której mniej więcej będziecie zaczynać? Czy często zmienia Wam się grafik? E, czy bardziej właśnie jest tak, że dostajecie i już go macie? Bo na przykład mi się bardzo często zmienia, nawet w ten sam dzień. E, czy hości się spóźniają? Jak długo? Bo wiecie, czasami jak ktoś się spóźnia em, pół godziny dziennie, no to później jednak z tego dziennie Wam się zrobi po kilka godzin dodatkowych, więc to jest zawsze coś. E, wiadomo, każdy może się spóźnić, no ale nie codziennie po czasami godzinę, półtorej, dwie, więc no. No i <laughs> takie pytanie to akurat nie chodzi o mnie, ale mam koleżankę. <laughs> Pozdrawiam Cię, Marta. <laughs> um, czy dzieci biją? Czy dzieci gryzą Cię? Na przykład, jeśli tak, to co trzeba robić? Bo właśnie mam moją koleżankę um, i ona ma dzieci w wieku czterech lat, z czego jedno jest special needs, więc to jest totalnie do zrozumienia. Ale właśnie to dziecko ją tak gryzie, że ona aż do krwi i ma blizny później, więc pomyślcie sobie, jak bardzo ktoś musi was ugryźć, żeby była aż blizna została, żeby aż krew się polała z ugryzienia, więc jak bardzo to musi boleć i jak bardzo to dziecko musi gryźć. Więc co możecie zrobić w takiej sytuacji? Um, no i ja jej teoretycznie bardzo współczuję, bo widziałam te rany i te blizny, więc to jest masakra. Więc zapytajcie, <laughs> czy mają kanibala w domu, bo to jest, um, <laughs> to jest serio porażka. I zapytajcie, um, na przykład jeśli macie młodsze dzieci też właśnie w wieku czterech lat, na przykład, czy korzystają jeszcze z Pampersa, bo właśnie jej dziewczynka w wieku czterech lat dalej korzysta z Pampersa i czasami jest w stanie zrobić kupę czy wysikać się na środku um, mieszkania, jak nie ma tego Pampersa. Więc zapytajcie, bo jak mówiłam, Amerykanie są dziwni i czasami w wieku czterech lat nawet możecie sobie sikać i robić kupę do Pampersa, więc Um, warto pytać, pytać, pytać. Pewnie zapomniałam o kilku jeszcze pytaniach, no ale na razie nic innego nie przychodzi mi do głowy. To, co najważniejsze, to właśnie sobie zapisałam, tak mam nadzieję. Więc nie bójcie się pytać, ja się bałam pytać i teraz właśnie czasami żałuję, bo równie dobrze mogłabym być uświadomiona o tym, co mnie czeka. Więc nie bójcie się pytać, pytajcie się i pamiętajcie, że ta rozmowa to, to właśnie nie jest tak, że cały czas zadajecie właśnie pytanie, odpowiedź, pytanie, odpowiedź, pytanie, odpowiedź, tylko oni opowiadają o sobie i opowiadają i opowiadają, więc na większość z tych pytań oni sami wam powiedzą. Oni tak nadają, tak nawijają, że oni sami już opowiedzą o sobie i dopiero wtedy jakieś właśnie dodatkowe pytania możecie zadać. Oni przeważnie pytają, czy macie jakieś pytania do nich. I nie mówcie, że nie, bo oni kochają, kiedy zadajecie pytania, bo wtedy wiedzą, że się interesujecie też tym, a nie, że o dobra, pogadali i koniec. No więc yy, pytajcie i wy też odpowiadajcie szczerze, bo to właśnie ma was dopasować, a nie macie iść do rodzinki tylko po to, żeby przyjechać tutaj. Tylko pamiętajcie, wy będziecie z nimi żyli pod jednym dachem przez cały rok, więc później właśnie są te rematche różne, później są stresy, wracania do domu, więc um, warto pytać. No i to by było na tyle. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, albo jeśli wam się coś przypomniało, to możecie zapisać w komentarzach. Więc um, no, do następnego filmiku. Teraz mi się jeszcze przypomniało. Um, jeśli okaże się, że macie psy w domu, to zapytajcie, czy te psy są głośne, czy są ciche, bo na przykład moje psy tutaj tak szczekają, tak szczekają, że czasami w niedzielę możecie być obudzeni o godzinie szóstej rano, a czasami nawet w nocy, więc zapytajcie o to, bo chyba nikt nie lubi być budzony w nocy.